Jisu Narashą, czyli niech będzie pochwalony Jezus Chrystus po bengalsku. Chciałem Was zaprosić na takie krótkie podsumowanie tego pierwszego tygodnia tutaj. W tym dłuższym wideo starałem się pokazać trochę, jak wygląda nasza szkoła, jak wygląda jej funkcjonowanie tutaj, ale ten tydzień był dla mnie przeobfity, przebogaty. No przede wszystkim przez to, że każde doświadczenie jest czymś nowym. Od pogody, poprzez jedzenie, poprzez spotkania z ludźmi, kulturę, religię, jednak tak różną od naszej, gdzie 90 ponad procent wierzących to są muzułmanie w tym kraju, wyznawców tej religii. My jesteśmy jak kropla w oceanie, poniżej procenta, czy około 1% to jest chrześcijaństwo. Więc odnalezienie się w takiej kulturze, gdzie się wszystko zmienia, wszystko przestawia, łącznie z tym, że wczorajszy piątek to trochę jak nasza dzisiejsza niedziela, bo musimy się dostosować do tego, jak świętuje większość w tym kraju. Poprzez wiele, wiele innych rzeczy, ciekawostek kulturowych, smakowych, doświadczeniowych. Przede wszystkim te najbogatsze dla mnie doświadczenia, czyli spotkanie z ludźmi w różnych trudnych sytuacjach, dało mi bardzo wiele do myślenia, więc chciałem Was zaprosić na takie krótkie przejrzenie tego ostatniego tygodnia, tego, co się udało tutaj zrobić z księdzem Pawłem Kociołkiem, tutejszym misjonarzem, pierwszym salezjańskim misjonarzem, który tutaj 16 lat temu przybył. Więc zapraszam do takiego podsumowania. Trochę opowiem tego, co się działo, co doświadczyłem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przede wszystkim też będę prosił tych, którzy chcą jakoś pomóc, a wiem, że są takie osoby, bo już kilka osób się zgłosiło i pytało, w jaki sposób będzie można pomóc, szczególnie w takiej adopcji ludzi, którzy świetnie się uczą, mają świetne wyniki w nauce do szkoły średniej, tutaj naszej salezjańskiej, do której przyszli. Bardzo dobrze sobie radzili, ale ze względu na trudną sytuację domową, ekonomiczną, nie są w stanie kontynuować studiów albo w ogóle ich zacząć, no bo pieniądze. Pieniądze, które tutaj za studia trzeba płacić, które w perspektywie naszej wcale nie są takie duże, bo mówimy o kwocie około 4000 zł za cały rok opłacenia studiów, mieszkania, wyżywienia, wszelkich możliwych opłat. Da się to zrobić za jeden rok, za 4000 zł dla jednej osoby. Na razie mamy dwie takie dziewczyny, najzdolniejsze w szkole średniej, które jedna z nich już zaczęła studia i musiała zrezygnować, druga nie zacznie ich, bo jest zbyt ciężko w domu, więc będziemy też szukali sposobów, jak im pomóc. Kto będzie chciał, to zapraszam, by się włączyć. A teraz zapraszam na taki krótki przegląd tego, co się dzieje. Serdecznie pozdrawiam i dzięki za to, że jesteście.
Byłem w wiosce księdza Wiktora, pierwszego powołania tutaj z Bangladeszu. Mieliśmy okazję zobaczyć jego okolice, gdzie mieszkał, gdzie się wychowywał i jego dom, jego bliskich.
It's a big one, isn't it?
Bardzo duże ubóstwo, bardzo trudne, ciężkie warunki.
From India, okay.
No tak ludzie żyją. Nie jest to łatwe. To jest jedna z wielu chrześcijańskich wiosek tutaj rozsianych w okolicy, gdzie w grupie mieszkają chrześcijanie razem, bardzo sobie pomagają, no bo inaczej się nie da, gdzie wszędzie wokół są muzułmanie.
Jesteśmy tutaj, idziemy do domu. He's saying that we're going to your house, to Father Victor's house.
Nie zawsze, mimo tego, że są dosyć przyjaźni, no to nie zawsze potrafią w taki sposób, jak my, patrzeć na siebie.
Rice, yes. In December, not now.
Do jednej z takich wiosek też mieliśmy okazję zawieźć dwa wózki inwalidzkie, które zostały zakupione dzięki pomocy z Polski. Niesamowita radość i wzruszenie dla nas, widząc, jak dziewczyny, które je dostały, cieszyły się z tych wózków, no bo dla nich to jest jedyna okazja, żeby poruszać się po swojej wiosce.
ভালো থাকো, ঈশ্বরের আশীর্বাদ এবং যাচ্ছি, আমরা যাব, ঠিক আছে?
Nie ma tam normalnych dróg, jest tylko glina ubita, więc taki wózek, kiedy nie pada gęsty deszcz, jest dla nich szansą na zobaczenie chociaż kawałka świata.
অনেক ধন্যবাদ।
O szkole mówiliśmy już wiele, ale przypomnę tylko, że pierwszy murowany budynek to była szkoła podstawowa wybudowana na naszej misji. Od tego czasu to wszystko, co w mieście jest murowanego, zaczęło powstawać dzięki tym początkom właśnie murowanej szkole. A potem powstała większa szkoła, większy teren, więc udało się być inspiracją dla mieszkańców. Dzięki temu, że dajemy pracę 70 ponad osobom, 1500 uczniów uczy się we wszystkich naszych placówkach tutaj w Utrail, więc jesteśmy chyba największym takim edukacyjnym organem w okolicy. To bardzo cieszy. Także Kościół gromadzi ponad 2000 ludzi, katolików z okolicy w morzu muzułmanów i mimo wszystko jesteśmy bardzo szanowani, bo dajemy im pracę i nadzieję. W niedzielę udaliśmy się na misję daleko poza naszą placówkę. Trzeba było tam płynąć łodzią, pokonać długi dystans na nogach. Był tak wielki i gęsty deszcz, że ledwo udało się dojechać. Przekonaliśmy się wtedy, co to znaczy drogi, które nie nadają się do przejazdu, tylko do przejścia. W tym wielkim deszczu nawet się nie dało mszy odprawić, bo on tak mocno uderzał o dach kościoła, że praktycznie nie było słychać księdza Pawła. Ale ludzie bardzo wdzięczni. Na dźwięk gongu, dzwonu zbierają się z wioski i z okolicznych domów, żeby przyjść na mszę, bo wiedzą, że już jest kapłan. No i takich placówek mamy kilka w okolicy.
W piątym dniu jedna z takich większych przygód: na łodzi popłynęliśmy pod granicę z Indiami, widząc ludzi, którzy za dosłownie grosze, za 2 euro na 2 dni, niecałe 2 euro, zbierają węgiel z rzeki. Ciężka, żmudna praca. Czasami są to całe rodziny, które w ten sposób utrzymują się. No i byliśmy też w miejscu, gdzie pierwsze osoby, które dowiedziały się od protestantów, że żeby ogarnąć ten temat, jakim jest chrześcijaństwo na tych ziemiach, to właśnie protestanci powiedzieli im: idźcie, załatwcie sobie księdza katolickiego. I te pierwsze osoby nieochrzczone poszły do biskupa, który zaprosił ich do siebie, przeszły przez dżunglę aż do Daki i biskup im powiedział: no to przyjdźcie na górę, porozmawiamy. Zawołał do nich z okna, a ponieważ oni w życiu schodów nie widzieli, zaczęli się wspinać po rynnie, no bo przypominała palmę, i tak trafili na rozmowę do biskupa, który ściągnął pierwszych misjonarzy. Piękne miejsce, piękna historia.
No, jest niebezpiecznie.
Pewnego dnia wyjechaliśmy daleko, daleko poza naszą placówkę.
Gdzieś tu pod mostem. O.
Piękne wiejskie tereny tuż przy granicy z Indiami, gdzie szaleją słonie, dzikie słonie.
Jedziemy teraz do oddalonej kilkanaście kilometrów, 14.
Byliśmy u kobiety, która kiedyś dla nas pracowała, miała wylew. Jest tam także jej córka, która była jedną z lepszych studentek w naszej szkole. Nie może iść na studia, no bo niestety mama jest sparaliżowana, jest też trójka jej rodzeństwa, tata ma problemy z alkoholem i ta dziewczyna boi się zostawiać to wszystko i studiować, też nie ma za co. Więc ksiądz Paweł złożył jej ofertę, że jeśli zgodzi się, to my pomożemy. Mieszkają w domu wybudowanym przez Salezjanów, no i tu jest kolejna propozycja, żeby jej pomóc. Na szczęście się zgodziła. Przyszła 2 dni później, powiedziała, że chce studiować, więc będziemy zbierać środki na sfinansowanie jej studiów.
তোমাকে সাহায্য দেবে তাদের জন্য
Do księdza Pawła przyszła dziewczyna, która straciła rodziców, ma trójkę rodzeństwa, którym pomaga, wychowuje.
কেউই সাহায্য আমাকে সাহায্য
Mieszkają teraz u dziadków, bo blaszana chata została pusta. Chciałaby zostać pielęgniarką i pomagać innym, ale niestety no nie ma za co, więc tutaj też taka akcja adopcji studentki, żeby mogła kształcić się i pomagać potem sama tym wszystkim, którzy są potrzebujący.
Witam serdecznie na misji, salezjańskiej misji. Właśnie przyszła do mnie dziewczyna, młoda dziewczyna, która ukończyła nasz college i wybiera się na studia. Bardzo chce jechać na studia, ale problem jest taki, że nie ma rodziców. Rodzice jej zmarli, wychowuje się z babcią w takim bardzo, bardzo malutkim, blaszanym domu. Nie ma pieniędzy na te studia. Przyszła prosić nas o pomoc, żebyśmy jej nie pomogli właśnie zdobyć wykształcenia tego pielęgniarskiego. Więc ona jest ze mną i trochę tak pogadamy z nią. Kemon acho?
ভালো। ভালো।
কেন তুমি পড়াশোনা করতে চাও?
পড়াশোনা করে আমি আমার লক্ষ্যে পৌঁছতে চাই। আমি পড়াশোনা করে বড় মানুষ হতে চাই।
Okej, a কেন nursing তুমি করতে চাও?
মানে যারা অসুস্থ তাদেরকে সেবা করার জন্য।
Okej, pięknie. Mówi, że to jest jej marzeniem, aby w przyszłości pomagać ludziom chorym, którzy gdzieś cierpią i tak dalej, więc być pielęgniarką to jest jakby taka najlepsza droga do tego, żeby służyć ludziom, zwłaszcza ludziom z jej plemienia, z plemienia Garo. To jest takie jej marzenie, dlatego też postanowiła, czy chce zdobyć to pielęgniarskie wykształcenie. Jest to bardzo zdolna dziewczyna, która ukończyła nasz college, Don Bosco College w Birishiri. Więc życzymy jej wszystkiego najlepszego. Obiecujemy, że będziemy jej pomagać, będziemy ją wspierać na tyle, na ile będzie to dla nas możliwe. Mam nadzieję, że uda nam się zebrać pieniądze właśnie na jej studia. I tutaj chcę też podziękować salezjańskiemu wolontariatowi misyjnemu, zwłaszcza tej adopcji miłości indywidualnej. Oni się podjęli też pomocy nam, pomocy w szukaniu właśnie sponsorów, którzy by pomagali takim młodym ludziom, zdolnym ludziom, którzy mają jakieś marzenia, mają pragnienia, mają jakieś wizje swojego życia, żeby im pomagali właśnie iść do przodu, spełniać te swoje marzenia, tak jak tutaj pomagać innym, pomagać drugim i dzięki temu zmieniać swoje życie i zmieniać życie tych biednych ludzi doświadczonych właśnie przez życie.
Czy ksiądz może nam powiedzieć, ile kosztuje wykształcenie takiego studenta w ciągu roku? Jaka to jest pomoc konkretna?
Poczekaj chwilkę, dobra?
Dobrze, to możemy coś tutaj wymyśleć. Ile to będzie kosztować? Cały koszt, czteroletni koszt studiów jest, to wychodzi 10 lakhs miesięcznie. Na rok jest to koszt 2 laki 50 tysięcy. Powiem tylko, <laughs> nie przerzuciłem sobie to na polskie, ale powiem, że koszt miesięczny na polskie wynosi około, koszt roczny to jest, roczny wynosi 7500 zł.
Spokojnie, spokojnie.
7500 zł to jest koszt roczny i
Co się na niego składa? Studia?
składa się studia, to opłaty szkolne, wyżywienie w internacie, pobyt w internacie, to są koszty całościowe wszystkiego. Jedzenie, internat i szkoła, studia.
W domu, gdzie jesteśmy, jest aspirantat. Mamy 12 aspirantów, kandydatów do naszego zgromadzenia. Jest tutaj także ksiądz Wiktor. Pierwsze powołanie w Bangladeszu z naszej właśnie placówki, parafii, więc bardzo się cieszymy z tego faktu. Młodzi są gorliwi, rozwijają się. Jest też bardzo duży potencjał wśród wielu uczniów, którzy myślą poważnie o powołaniu salezjańskim, widząc, jak dużo salezjanie tutaj zrobili. Bardzo ich to motywuje do tego, żeby pójść właśnie taką drogą, żeby nieść nadzieję innym. Więc wiele modlitwy z nimi, wiele też wspólnego dobrego czasu, z czego jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Mieliśmy też niedawno pierwsze śluby zakonne jednego z braci w Dace w stolicy. Czekamy na kolejnych. Bangladesz to ciekawe jedzenie. Śniadanie, obiad, kolacja to ryż i różne dodatki do niego. Zazwyczaj jakieś warzywa, owoce, rzadko kiedy mięso, częściej ryba. Jedzenie jak dla mnie jest bardzo dobre, bo jest naturalne, świeże.
Trzeba dawać dużo przypraw, szczególnie jak się je z mało pewnych miejsc, bo no, środki czy higiena tutaj jest na poziomie praktycznie zerowym, więc lepiej nie ryzykować. Woda zawsze musi być filtrowana. Wszędzie się pije tylko i wyłącznie wodę filtrowaną. Flora i fauna to piękne widoki. Rośliny, które u nas kupuje się jako egzotyczne w doniczkach, choćby anturium czy inne, no tutaj rosną wszędzie na co dzień. Zwierzęta, najczęściej krowy i kozy, kury, bo to jeśli chodzi o mięso, które ludzie tutaj spożywają. No i aura. Deszcz kiedy leje, to przeobficie, natomiast kiedy wychodzi słońce, to tak pali, że raz przy wyjeździe na wioskę no musiałem zastosować naturalną czapkę, czyli z liścia zrobiłem sobie nakrycie głowy, bo się bałem, że mnie moją fryzurę przypali. Także świetne doświadczenie, także ludzi, których tutaj spotykam, to co robią, zawody jakie wykonują, takie rękodzieła, nazwijmy to, rzemiosło lokalne, no bardzo ciekawe obserwowanie ich i ich zaangażowania w tą pracę.